Dobra. Czy to idzie tu? Ale stół jest. Czy możesz mi powiedzieć, dlaczego tu mam upierdolony stół? Rurku. No pięknie. Dzień dobry panie i panowie, Paweł z tej strony. Dzisiaj taki trochę inny materiał. Nie za często robię materiały na temat IT, programowania komputerów itd., itd. Nie za często też robię materiały na temat recenzji sprzętu, bo to nie jest to, co lubię najbardziej, ale akurat sprzedam komputer i zanim go sprzedam, to sobie pomyślałem, że może byśmy tak nagrali i coś i opowiedzieli o nim. Materiał jest nazwany Nieudany eksperyment. Dlaczego nieudany, to dojdziemy do tego za chwilę. Komputer ten kupiłem w sierpniu, zaraz przed wyjazdem do Tajlandii. Na co dzień używam komputera ThinkPad P71. To jest wielka krowa, 17-calowe. To waży chyba z 4 kg, jak nie lepiej. Ale zasilacz jest większy niż któryś z tych kwiatków tutaj. Przechodzą trochę i zajmują coraz więcej miejsca, ale to inny temat. Kupiłem to. Pomyślałem sobie, że potrzebuję czegoś mobilnego. Potrzebuję jakiegoś komputera, który mógłbym sobie zabrać ze sobą, wrzucić pod pachę i popracować zdalnie, jeżeli gdzieś potrzebuję, jeżeli potrzebuję gdzieś wyjechać, to zabiorę go sobie ze sobą. Jeżeli na przykład dojeżdżam gdzieś na rowerze, to chciałbym móc przewieźć komputer ze sobą. Poza tym P71, no to jest procesor Xeon, to są dwa dyski na M2, to jest dodatkowy dysk jeszcze i to absolutnie żadna bateria. Dlatego to był kolejny problem, że jednak jeżeli gdzieś podróżujemy, jeżeli chcemy się rozpakować i popracować gdzieś na szybko, to jednak potrzebujemy czegoś z baterią. Poprzedni komputer, jaki używałem, to był MacBook Pro chyba z 2015, ten pierwszy MacBook Pro z tym touchpadem popieprzonym. A minus był taki, że kupiłem ten komputer z 256 GB pamięci i to jest zdecydowanie za mało, dlatego go wymieniłem. Dobra, przejdźmy do tego. Kupiłem to. Pomyślałem sobie, że to będzie bardzo dobry pomysł. To jest Microsoft Surface Book wersji drugiej. Procesor i7 ósmej generacji, ten 8850 chyba się nazywa? Jakoś tak. 16 GB RAMu. Co on jeszcze ma? 512 GB dysku, ma dwa porty USB, jeden port USB-C, wejście na kartę SD, dotykowy ekran. Kupiłem sobie nawet pena, którego nie użyłem ani razu, dosłownie, w ogóle bez sensu. Myślałem sobie, że na nim będę edytował zdjęcie, będę używał do edycji filmów. Niestety nie. Kupiłem ten komputer Dlatego, że mam zamontowaną, wbudowaną kartę Nvidia GTX 905, 1050? 1060? Jedną albo drugą, nie pamiętam w tym momencie. Pomyślałem sobie, że będzie dobry do składania filmów. Niestety problem jest taki, że na Windowsie Adobe Premiere wykorzystuje pierwszą kartę graficzną, jaka jest w systemie, a pierwsza karta graficzna, jaka jest w systemie, to jest karta graficzna zintegrowana, czyli Intel chyba 630. Rzucam tymi liczbami tak po prostu na pałę, tak z tego, co mi się kojarzy. Dlatego jeżeli ktoś siedzi w sprzęcie, siedzi w sprzęcie komputerowym, to niech się nie czepia, naprawdę. Jestem użytkownikiem komputerów, nie budulcowym komputerów. Dobrze, ten komputer. Komputer 13-calowy, bardzo fajny, bardzo lekki i rzeczywiście sprawdził się. Sprawdził się, jako komputer się sprawdził. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Rzeczywiście bez problemu pracował, nie wiesza się, nie ma jakichś problemów wydajnościowych. Bez problemu sobie postawiłem na nim środowisko testowe, środowisko deweloperskie, mogłem pracować, działał sprawnie. Ale kupiłem ten komputer po to, żeby był tak naprawdę urządzeniem 2 w 1, czyli komputerem i jednocześnie tabletem. Dlatego, że z tabletu bardzo często korzystam, czytam na nim książki, przeglądam internet, gdy siedzę na kanapie, komunikuję się używając tabletu bardzo często. Biorę ten tablet ze sobą gdzieś na wycieczki, gdzie niepotrzebny mi jest duży komputer, ale po prostu potrzebuję mieć dostęp do narzędzi pracy. No i co? No i okazało się, że ani razu, dosłownie ani razu nie użyłem tego komputera w formie tabletu. Ma to kilka powodów. Po pierwsze chyba jest za duży. 13 cali na tablet to jest za duży. Tutaj mam dla porównania nowego iPada, bo zdecydowałem się wymienić to na to. I no ten iPad jest po prostu do mnie przyklejony. To jest ten iPad Pro nowy, 10-calowy. Dokupiłem do niego klawiaturę, tak żeby zrobić z niego komputer. Trochę głupio, ale jest naprawdę bardzo fajny. Bateria. Do baterii zaraz idziemy. I nie użyłem tego z kilku powodów. Po pierwsze, wydaje mi się, że za duży. Trzymanie tego w ręce, gdy chcemy coś czytać, niestety jest za ciężkie, za duże, niewygodne. Czytanie książek na tym, no to jest cholernie wielka książka, ewentualnie książka rozłożona. Za dużo. Nie będę go nawet włączał w tym momencie, bo już go zresetowałem do sprzedaży, ale to nie ma większego znaczenia. No, Windows 10, no nie ma co oglądać. Tablet z podpórką, czyli rozłożyć go sobie w ten sposób, można sobie ten ekran przewrócić. W ogóle to jest nieużywalne, dla mnie przynajmniej. A dodatkowa rzecz jest taka, że niestety, ale w formie tabletu, czyli jeżeli byśmy sobie odpięli bazę z tego komputera, w formie tabletu on wytrzyma jakieś 3,5 godziny na baterii, co jest zdecydowanie za mało na to, żeby zrobić cokolwiek konkretnego. Dodatkowo nie mamy dostępu do karty graficznej, bo Nvidia siedzi sobie na dole, a nie tutaj. Mamy dostęp po prostu do dysku, podstawowej karty graficznej, no i tej pierwszej słabszej baterii. A Microsoft powiedział, jeśli chodzi o baterię, Microsoft powiedział, że ten komputer wytrzymuje 17 godzin na baterii na oglądaniu filmów na YouTubie. 6. Tak, no 17. Nie udało mi się przebić więcej niż dychę takiego normalnego użytkowania. Niestety bateria jest w 100% sprawna. No niestety, no statystyki sobie, a rzeczywistość sobie. Dlatego mówię, jak dla mnie niestety się nie sprawdził. Postanowiłem go sprzedać, opchnąłem go ze stratą, no trudno, nic na to nie poradzę. Ale nie użyłem go od przyjazdu z Tajlandii, od grudnia siedzę i używam swojego głównego komputera. Dodatkowo, jak wygląda mój workflow, po angielsku nie będzie, to mam na tablecie oraz na telefonie VPN do domu, czyli mogę się połączyć z domem, kiedy tylko chcę i mogę się zalogować do swojego komputera przez remote desktop na tablecie, czy nawet na telefonie, tak, jeżeli już mnie bardzo przyciśnie i jestem gdzieś w zadupie, nie mam ze sobą nic, a trzeba coś zrobić szybko, to jestem w stanie też to zrobić. Dlatego taki workflow, czyli posiadanie telefonu z dostępem do komputera, posiadanie tabletu z dostępem do komputera na chwilę obecną wystarczy. W pewnym momencie myślę, że kupię jakiś tablet, który będzie takim tabletem przenośnym, gdzie będzie można zrobić troszeczkę więcej, komputer, nie tablet, komputer, który będzie komputerem przenośnym, na którym będzie można zrobić troszeczkę więcej niż na iPadzie, bo iPad jednak, ten iPad Pro już zaczyna być komputerem, takim osobistym komputerem. Dla wielu osób już wystarczy, ale na przykład dla mnie nie wystarczy z powodu jednej rzeczy. Jednej rzeczy tylko. Ma już wejście USB-C, czyli to jest plus, ale nadal nie potrafię na przykład zgrać pełnych plików z GoPro. No niestety. Tak więc gdzieś pomiędzy powstanie jakiś komputer, myślę, że może to będzie MacBook Air nowy, coś słabego, coś, na czym będzie można obrobić filmy, coś, na czym będzie można popracować, jeżeli będzie potrzeba, bo duży komputer nadal jest w domu i ten komputer będzie służył. A teraz, czy mogę polecić to, jeżeli ktoś by się zastanawiał nad kupnem? Zależy, do czego potrzebujecie. Jeżeli potrzebujecie przenośnego komputera i myślicie, że rzeczywiście wykorzystacie ten tablet, wykorzystacie ekran dotykowy, wykorzystacie pen, bo pen jest bardzo fajny, tylko ja z tego nie skorzystałem. Jeżeli środowisko Windows Wam odpowiada, to możliwe, że ten komputer będzie dobry. No jest drogi trochę, bo ten kosztował 4000 dolarów nowozelandzkich. Dlatego to jest jednak trochę, to jest jakieś 8, pod dychę, chyba pod 10 tysięcy złotych, więc no, drogi sprzęt. A tym bardziej, że to samo, tylko bez tej opcji dotykowego ekranu i wymienialnego, rozłączanego ekranu można kupić jako Surface laptop po prostu i jest tańszy i lżejszy i pewnie będzie troszeczkę lepszy. Dlatego tak jak mówię, nieudany eksperyment. Niestety wtopiłem trochę pieniędzy na tym.
Pobawiłem się tym, popracowałem na tym, no takie rzeczy jak kamera z tyłu, no to jest też trochę bez sensu. A sprzedany, mam nadzieję, że będzie komuś służył i ktoś będzie go w stanie wykorzystać lepiej niż ja. No ja niestety nie byłem w stanie, dlatego się z nim żegnam. I tak naprawdę tyle. Jeżeli byście byli zainteresowani sprzętem i moimi opiniami o sprzęcie, trochę tego jest, trochę tego używam. Używam tego do pracy zarówno jeśli chodzi o montaż wideo, jak i obróbkę fotografii, jak i programowanie, jak i social media i standardowe rzeczy, które robią ludzie na komputerze. To dajcie znać pod spodem, dajcie znać, to zrecenzjuję. Jeżeli macie pomysł na to, jak można było usprawnić mój workflow, czyli co mieć pomiędzy tabletem a komputerem stacjonarnym w domu, no bo ten laptop tutaj to jest praktycznie komputer stacjonarny. Bo gdzieś następnym razem jak pojadę do Tajlandii, to go ze sobą wezmę, ale no nie da się na tym pracować zdalnie, tak żeby się przemieszczać, bo jest za duży. Natomiast wydalnościowo, dlaczego ja mówię wydalnościowo? Wydajnościowo jest rewelacyjny, no to jest, a to już inna kwestia. Dobrze, mam nadzieję, że takie filmiki jak ten także się Wam podobają. Jeżeli tak, to łapka w górę, jeżeli nie, jeżeli mam mówić tylko o rowerach i o nowych rzeczach w mojej maszynie, to dajcie też znać. Dobra, dzięki, hej!